Za wielkimi firmami stoją wspaniałe historie. Lyreco, założone w 1926 roku jako sklep papierniczy w miejscowości Valenciennes na północy Francji, obecnie jest liderem europejskim, jeżeli chodzi o produkty i usługi dla miejsc pracy. Intersafe, założony w 1934 roku niedaleko Rotterdamu, jako mała firma, obecnie lider na rynku Beneluxu, północnej Francji i Niemiec w obszarze BHP i środków ochrony indywidualnej. Lyreco przejęło Intersafe w roku 2019 i na tej bazie tworzymy nowy business unit, nową biznes linię Safety.
I'm very happy to be here today at the inauguration of the Intersafe business line in Poland. This is a very important milestone for Lyreco Poland.
Jaki powinien być idealny dostawca środków ochrony indywidualnej? No myślę, że jako klient mam dosyć mocno sprecyzowane te oczekiwania. I taki dostawca to jest firma, organizacja, człowiek, przedstawiciel, który się z nami spotyka, który słyszy o naszych potrzebach. I właściwie jestem przekonana, że dalsza współpraca z Lyreco i z firmą Intersafe pozwoli nam na to, żeby rzeczywiście znakomicie te wszystkie relacje i potrzeby zabezpieczyć.
Intersafe Lyreco Company to silne korzenie, centrum logistyczne, 12 centrów dystrybucyjnych, 130 własnych kurierów, doświadczenie w wysyłce 5 milionów paczek w każdym roku. W tym roku planujemy wzrost naszej struktury, która w pełni skupia się tylko na obszarze bezpieczeństwa i higieny pracy o ponad 40%, rozbudowę działu serwisów i zapraszamy Państwa do wspólnej przygody i podróży.